Na Dniach Otwartych Instytutu prezentujemy badania, które są realizowane w laboratorium drogowym. Głównie skupiamy się na ocenie właściwości mieszanek mineralno-asfaltowych pod kątem ich odporności na deformacje trwałe, na spękania niskotemperaturowe, jak również testujemy liczne różne materiały pod kątem zagwarantowania ich właściwości przeciwpoślizgowych, które są gwarancją dla Państwa bezpieczeństwa ruchu drogowego. Mamy też przyjemność zaprezentować pracę studentów. Ostatnim efektem projektu naukowego, który realizowali w ramach grantu, który otrzymali z Ministerstwa Edukacji i Nauki, jest opracowanie kolorowych nawierzchni na bazie nawierzchni porowatych, jak również do których dodawali kolorowe zaprawy, które pozwoliły opracować takie nawierzchnie, które są dedykowane do miejsc tam, gdzie są niechronieni użytkownicy dróg. Nasz potencjał jest ogromny, jeżeli chodzi o wyposażenie laboratorium drogowego, dlatego zapraszamy wszystkich do współpracy.